Hot szesnaście Challenge. Ksiądz Adam Anuszkiewicz. Dzięki za nominację. Zaczynamy. Modlę się za was, część numer dwa, w rytmie szesnastki gorącej. Rozlały się w duszach substancje żrące, dusze kaszlące, bałwo chwalące, a serce Jezusa wciąż gorejące, tak. Absurdalizacja, grzechu akceptacja, pokolenia antychrysta, a aktywacja, autokreacja, większa alienacja, tłumu regulacja, depopulacja, dezorientacja.
Z Centrum Walki Duchowej nadajemy komunikat. Pamiętaj.
Jesteś unikat, a nie duplikat, nie bądź falsyfikat, szczaj ten pontyfikat. Papież w tytule miał sixteen, zanim w Hot Challenge to było modne. Jego życie dla wielu niewygodne, a w oczach Boga bardzo czcigodne. W owczych skórach wilki, mówił, chcą nas rozwalić od środka. Skoro panowie tak bardzo was ciśnie, proszę, oto droga do wychodka. Idziemy ramię w ramię, walka ciągle trwa, Bóg pyta, kogo posłać, Panie, oto ja. Idziemy ramię w ramię, walka ciągle trwa, Bóg pyta, kogo posłać, Panie, oto ja. Finał tej historii jest już dobrze znany, szatan na krzyżu został pokonany. Czekamy na ten triumf w sercach wszystkich ludzi, niech nimi wstrząśnie, niech ich obudzi, nikt nie marudzi, co ten dobro ludzi tak tu paskudzi, ej. Ta walka jest wygrana, mamy jednego Pana, wszyscy padną na kolana. Dzięki, o niepokalana, dzięki, o niepokalana. Dzięki, o niepokalana. W Tobie jest zwycięstwo, nasza wiara, siła, męstwo, każdy z nas usynowiony, a łeb smoka zmiażdżony, ora pro nobis wołamy, parakleta wzywamy, obietnicę Twoją mamy i przed Bogiem klękamy. My tę walkę wygramy, pokolenie niewiasty. Kolejne nominacje. Robert Litza Frierdrich, Tomasz Budzyński, doktor Kmieta, Marysia i Wojtek Michalscy wraz z Ewą Szymczak, czyli kapela Weksel i Wiksa oraz ksiądz Krzysztof Szkopek. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.